Feel this, feel this way forever. I'm sorry, Miss Jackson.
Hej, siemaneczko mordeczki, witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie na kolejnym materiale na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną gość specjalny, Melku, przywitaj się.
Dzień dobry.
Słuchajcie, dzisiaj gramy w World of Tanks, darmową gierkę, do której rejestracji oczywiście link znajdziecie w opisie. Ja chciałbym przypomnieć tylko, że materiał jest sponsorowany, ale słuchajcie, zarazem jest to wasza propozycja, ponieważ pod World of Warships proponowaliście mi, abym zagrał w World of Tanks. Jak wiecie bądź nie, ja już wcześniej grałem w World of Tanks i to bardzo dużo, e, także no. E, oczywiście e, na, ten, na cele tego odcineczka mam e, konto, które ma wszystkie czołgi odblokowane, ale moje prawdziwe konto to Taksi Elite, także możecie śmiało dodawać do znajomych i może coś razem zagramy. Zostawcie łapeczkę w górę, jeśli filmik wam się spodoba, a ja żebym nie przedłużać. E, ludziska, gramy dzisiaj drugimi tierami. Dobra, Melek, widzę, że już sobie coś tutaj wybrałeś. Dobra, no to ja jestem gotowy.
Też jasne.
E, no i generalnie postaramy się, ludziska, e, jak to zresztą w, czołg, w czołgach, w tankach, w World of Tanks, e, zagrać jak najlepiej, jak najdłużej, taktycznie i zarazem, e, żeby, żeby wygrać ten meczyk. E, generalnie, aby wygrać mecz, to chyba wszyscy wiedzą, że trzeba albo przyjąć punkt, tak, e, czyli tą czerwoną flapkę, e, czerwoną flagę na, dol, na dole mapy, znaczy czerwony okrąg, e, flaga jest biała.
<laughs>
Ewentualnie zniszczyć wszystkich przeciwników, ewentualnie bronić się do samego końca przed tym, aby oni nam tej flagi nie, nie ścieli. Generalnie World of Tanks bardzo się zmienił, odkąd ja grałem ostatnio w tą grę. Powiem wam szczerze, bardzo się zmienił. E, no i to na plus. I to na plus, także bardzo mi się to podoba. Kiedyś mm, miałem straszne lagi w tej grze. Teraz już widzę, że jest wszystko opanowane, także fajnie, że, e, że nad tym też zapanowali mm, na, nasi tutaj e, twórcy. Dobra.
Ale wyprułeś.
No, generalnie ty jesteś jakim czołgiem?
<laughs> Do przodu.
Lekkim też?
Też lekkim, też lekkim. Ale ty, chodzi o drzewko, drzewko technologii.
Dobra. No, ale pewnie masz dział, pancerz mocniejszy, nie? Na tej zasadzie.
Na tych tierach to wiesz, to, to raczej nie ma żadnej różnicy, jaki masz pancerz i tak przebijesz.
Oj, dobra. Już coś tam widzę. Nie, oni są za, za górami, za lasami, więc tutaj nie przebijemy za bardzo.
Jak, nie widać go. Można było strzelać.
No, tego widziałem, ja też widziałem go. Aha, bo ty jesteś tutaj na górze, dobra, to ja sobie zjadę, wiesz co, na prawo od ciebie i też go widzę, dobra.
Uważaj, żeby nie dostać strzała, bo też cię będą widzieć.
Nie no, no właśnie o to chodzi, słuchajcie. O to chodzi w tej grze, tu jest wymiana cały czas. Pocisków, artylerii, wszystkiego.
Oni, oni strasznie lewą, oni strasznie lewą stronę atakują, więc ja bym tam się wybrał pomóc im trochę.
No, w sumie racja, dobra. Spróbujemy, słuchajcie, wesprzeć w takim razie prawą stronę, Melek dobrze mówi.
U góry jest tank, u góry tank jest, u góry tank wali w nas, widzisz?
Gdzieś jeszcze tu jest...
Cruisera?
Tak, widzę, widzę, widzę go.
I strzela we mnie.
Dobra, dostał ode mnie.
Też go strzeliłem raz.
Dostał. Aj, low H P, low H P, ale przeżył.
Najsik.
Dobra, nic mu teraz nie...
Ty masz to działko magazynkowe, masz? Czy jak?
Nie, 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 nie. Co dwie sekundy reload.
Okej.
O, wychyla się.
Mierzasz? <laughs>
Oj, nie trafiłem i pada. O nie, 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 nie. O co? Jak to go nie trafiło? Halo, dobra, dobra, czekajcie, poczekajcie, on wyjedzie, tak, wyjeżdża.
Czekaj, tu nasi dostali na pyrę, więc trzeba się pokitrać, uważaj. Dawaj do ściany tutaj.
Dobra, dostał, dostał. E, ja z... Oj, dobra. Podjeżdżają, trzeci tier podjeżdża, ludziska, to nie zabawa.
Przyjaciel amerykański.
Ja bym się tutaj gdzieś leciutko ukrył, wiecie? Tak, bo zaraz będą problemy.
Wow, wow, wow.
Dobra, jeden przyjechał, wyspotowali mnie.
Spokojnie.
Dostał, dostał za czterdzieści jeden.
Dostał.
Melku, chowaj się, nie umieraj.
Nie umieram.
Potrzebuję cię.
Gdzie jesteś? Daleko jesteś, tak? Dobra.
Tak, tak, tak. Ale zajeżdżają cię, czy, czy masz jakąś stabilną?
Dobra, nie, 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 ja jestem tutaj bezpieczny jeszcze.
Schowany, tak? Dobra, spoko.
Dawaj, obiłem ich.
Oj, wyjeżdża mi tutaj koleżka, dobra. Dobra, zrobię największą głupotę, jaką mogę zrobić. Ale muszę... Aha, dobra, pokonałeś go chyba, tak? To ty?
Tak, tak, ja już trzech, ja już trzech zjadłem.
Auć, auć.
<laughs> I chodźmy teraz tutaj.
Dobra. Okej, tam...
Znaczy chodźmy, jedźmy.
<laughs> Chodźmy. E, strzelali mnie z prawej strony mojej. Gdzieś stamtąd, ale dobra, nieważne.
My pojedziemy na bazę, bo oni będą musieli bronić, bo nasi jadą naszym odbijać.
E, nie, wiesz co, ja bym ich... E, ale, ale oni kupują naszą bazę.
Tak, dlatego nasz jeden czołg tam jedzie odbijać i tu mamy artylerię do zabicia. Bo...
Oj, su.
Podejdź sobie bliżej, on cię nie trafi, za, za szybko jedziesz. Nice.
Dobra, mamy go. Nie, wiesz co, lecimy po ich czołgi, lecimy ich po ich czołgi. Ja tutaj lecę...
Dobra, to...
E, e, ty z tamtej strony jedziesz, tak? Dobra, ja podjadę mu tutaj...
Tak.
O! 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 Dobra.
Ale nie krzycz, mordo.
To zabolało.
<laughs> Się aż wystraszyłem.
Ajajaj, dopadł mnie, dobra. E, ale okej, wiesz co, mogę cię obserwować chyba jakoś, co?
Możesz, tylko musisz mnie znaleźć pośród czołgów.
Dobra, jestem, jestem. Okej, podjeżdża ci. To właśnie ten, co mnie zabił. Pomści mnie, Melku, nawet nie masz się umierać.
Nie trafiłem!
Nie! Nie!
<laughs> Co za gra? O.
Aj, zniszczył cię, ale to niszczyciel czołgów, słuchajcie, to jest trzeci tier. E, okej. No ale słuchajcie, ostatecznie e, ja miałem dwa kile, Melciu miał trzy kile, e, no i zagramy sobie nexta. Teraz troszeczkę wyższe tiery, także zapraszam.
Okej, ludziska, tym razem wybrałem czwarty tier, tym razem wybrałem również bardzo dobry tank, jakim jest tank okolicznościowy, czyli słuchajcie, e, jak ten czołg się nazywał? T dwadzieścia osiem, coś tam, coś tam. <laughs> Możecie sobie zobaczyć na tabie e, F trzydzieści po prostu, nie?
F, E, F trzydzieści.
Słuchajcie, e, to jest bydle, to jest bydle i to, to harata naprawdę nieźle. E, oczywiście tutaj e, w tym momencie mam e, same działo szóstego tieru, także będzie rzeź. E, Melek zagrał, jak widzę, Hetzerem, e, czyli też legendą niemiecką, e, jakby na to nie patrzeć, już e, na przodzie to ma taki... Jaki masz pancerz na, na przodzie? Tam jest chyba sto dwadzieścia, jeśli dobrze pamiętam.
Nie pamiętam, nie, nie, nie przyjrzałem się, wiesz, statystykom.
Bardzo dobry, jest nie do przebicia, jeśli masz tego Trollgana jeszcze. Masz Trollgana czy nie?
Mm, korzystam z y, bardziej mobilnego działka.
Dobra, wiesz co, musimy zawrócić, bo... O właśnie, o tam.
Never fob. Nie będziemy jechać dołem, bo nas z góry będą strzelać.
No dobra, to, to ja zawracam w takim razie.
Cześć. Nie, możemy się pokitrać za kamykiem, oczywiście, nie ma problemu.
Nie no, ty jesteś niszczycielem, to tak nie, nie pojedziesz na front, tak?
Ale umiem się ustawić.
Nie no, tak no. Że, także spoko. A ja tutaj gdzieś będę wyjeżdżał w takim razie. Wow, ale tam koleś obrywa. Nie wiem, czy jest sens się wychylania tu w ten sposób, bo dostanę od razu baty. To poczekajmy, może niech coś zespotują.
A ty odjechałeś ode mnie trochę.
No tak.
Zostawiłeś mnie samego. Ale ty jesteś.
Bo ja już jestem średnim czołgiem, no nie będę z tobą stał i tam upał do nich, nie?
<laughs> Mógłbyś.
Teoretycznie. Takim działkiem, nie no, to na pewno.
Takim, z takim działkiem to ty jesteś bardziej niszczycielem niż ja.
Hm. Ale Hetzer też ma szóstego tieru działo jedno. Właśnie tego Trollgana. Pamiętam, że to biło po czterysta czołgi. I to z luzem, nie? Także. Ciekawe, czy mnie tu wyspotują. Chyba wyspotowany jestem od razu, jak tu się wychylę.
Za górką. Y, masz taką lampeczkę, wiesz, na tym, na panelu.
Ta, wiem, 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 wiem. O.
O, Hetzer.
Patrzcie.
Nie bij brata.
No! Dobra, ale tu widzę przeciwnika. Patrzcie. Pyk.
Matylda?
Boom! <laughs> Za trzysta do... A nie, za sto sześćdziesiąt dostał. E, ale tam gdzieś... Zobaczcie, jakie bardzo fajne. Oni tam jadą. Ja ich tutaj widzę wszystkich. Gdzie? No tam go nie trafiłem niestety.
Ojejku, ale dostaję na pyrkę.
siedem do zera, słuchajcie, wygrywamy. siedem do zera wygrywamy w tym momencie, nie? osiem zero, ludziska. No oni nie mają szans praktycznie w tym momencie. To bici po prostu. Dobra, ale gdzieś tam kogoś uderzyłem. Tyle, spróbujmy podjechać, żeby no... Chociaż... Ouu. Ale tu K W na czwarty... Nie, to piąty tier jest. No tak, to w to jeszcze uwierzę. Dobra, podjeżdżamy tutaj do tego skupiska. Ich jest, słuchajcie, tutaj troszeczkę więcej. Będzie rzeź. E, I mogę oberwać.
O to w tej grze chodzi, nie? Żeby oberwać.
Niszczyciel czołgów piątego tieru, wolałbym się nie wychylać. Dobra, on został zniszczony w tym momencie. No, za wykrywanie też dostajecie expa.
Odbiłem się.
To nie jest tak, że słuchajcie, tylko za tego za niszczenie. Nie, za wykrywanie również dostajecie expa.
Tylko jak chcecie wykryć i dostać expa, to trzeba potem przeżyć jeszcze.
Dobra. I... Pięknie, rozwalony. O, tutaj Matylda. Ale w ogóle nawet na mnie nie patrzy. Zobaczcie, na Matylda nawet na mnie nie patrzy w tym momencie. Dobra. Okej, no została zniszczona. No i słuchajcie, no, no przeciwnicy zostali naprawdę ost... Oj, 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 oj! Nie! Nie, nie. Dobra, słuchajcie, ludziska, legenda rosyjskich czołgów, czyli K W jeden. Coś, czym, słuchajcie, musicie zagrać. Jeśli nie graliście nigdy K W jeden, to uwierzcie mi. To jest potężny czołg. No, wyrzuciło nas tutaj troszeczkę na szóste tiery, ale są też czwarte, także spoko. Jest piąta, jest szósta artyleria. No to będzie tak średnio, można by powiedzieć, bo ta szósta artyleria nas ma na strzała? Chyba na strzała, no może dwa, no.
Nie, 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 nie na strzał, dwa strzały. Nie, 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 nie na strzał, dwa strzały. Nie, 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 nie na strzał, dwa strzały.
Dobra, no zobaczymy. Tak czy inaczej mają tylko dwie artylerie, na szczęście.
Ale jeszcze musi trafić.
My zresztą też. Zobaczymy, kto tu będzie lecieć. Co to za czołg obok nas leci?
Tutaj? To chyba też jakaś premiumka jest, wiesz?
E, nie wiem. E, no tak czy inaczej, słuchajcie, ja w tym momencie gram e, K W jeden i sobie lecimy.
No.
Dobra, na lewą stronę będziemy się tam bili. To ja bym za nim pojechał bardziej.
Będziemy się tłuc. On jest szybszy, on może pojechać, przejechać bezpiecznie. Ty jesteś wolniejszy. Okej, ryzykuj. Choć niby i tak za górką jesteś, no nie? Ale wiesz.
Nie, no raczej tutaj to nic mi się nie stanie. Zobaczcie, tam się już łupią po prawej stronie, widzicie? Prawy górny róg mapy <clears throat> na mniej więcej C zero. No tam już łupaninka jest niezła. O, tutaj, tu. Tu mogą być i tu będą. Ja mogę się założyć, że oni tutaj po prostu będą.
Oni są teraz na A jeden jakoś, E, E, przepraszam, E jeden.
No w tym miejscu mniej więcej, no.
Dobra, miałeś rację. Jo, czy... Czy ten koleś obok nas wyrąbał mu za... Za ile?
Mógł strzelić mu krytyka, wiesz, w, w, w amunicję.
No i to chyba był krytyk, wiesz, to był, był krytyk, bo dostał naprawdę strzała takiego, że... O cholercia!
Uważaj, uważaj, uważaj.
Oj, oj, oj!
Piąty tier, możemy się tu z nimi klepać, jak chcesz.
Dostał, dostał za sto czterdzieści ode mnie. A bo to jest Churchill.
To sto trzydzieści.
sto sześćdziesiąt.
Nie trafiłem.
Aj.
Dawaj, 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 dawaj. On nie śpi, on już nie żyje.
sto sześćdziesiąt cztery i leży. Dobra. Ale ładnie ich tutaj po-, pociosaliśmy. Tu chyba jeszcze ktoś... A, on właśnie ten drugi też zginął stąd. No to szósty tier im padł.
Prawda?
Także no przypał.
Nie, to były trzy piąte tutaj.
Nie, tu był szósty chyba.
To był piąty.
O, ten koleś był już chyba szóstym tierem.
Nie, piąty, ja widzę, że piąty mordko, nie kłóć się.
A, dobra, okej.
<laughs> Bo, bo to mam ustawione.
Dobra, dobra.
Mhm. A to są, to, to był ten japoński czołg. To są chyba największe czołgi w grze. W sensie rozmiarowo. Pojecha-, przejechaliśmy tędy bez żadnych obrażeń w ogóle.
Tam. No. A zobacz, tam są trzy niszczyciele ustawione razem. Nie mają żadnego w ogóle...
A to no to co?
Znowu kolejny team, który tak naprawdę, słuchajcie, mocno obrywa od nas. Zobaczcie. No, ja jestem niby wyspotowany, ale co oni mi zrobią? No, praktycznie jadę sobie na przedzie e, i, i bez, bez żadnego tutaj strachu. Tam, no właśnie, susetka, którą oczywiście tu zniszczyli. No słuchajcie, tego, tego, tej szóstej. Nawet go nie trafiłem, nie?
O, na strzała byłem. Pod arty.
Nadstrzała, tak?
Tak, a artyleria jest mniej więcej w miejscu tym. Nie, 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 nie na strzał, dwa strzały. Jak dobrze widziałem obrażenia, skąd dostałem. Także.
A ja obok niszczyciela tu jestem czołgów. No mówiłem ci, że na strzała schodzisz od arty.
Ale to szósty tier, ja ten piąty, to, to, to bardziej logiczne jest, wiesz o co chodzi. Bij się z nim, bij. Dostaniesz parę obrażeń, ale go zabijesz.
O, parę nawet mocno. No, ale dobra, udało się.
Ostatnia artyleria, ta artyleria zabiła trzech ludzi naszych, nie? To grubo.
Najgorsze jest to, że ona, słuchajcie, ja jej teraz nie trafię, ona mnie może trafić.
No ale słuchajcie, można powiedzieć, że szybko poszło. Jak, jak w masełko w nich wchodziliśmy. E, no i tak jak mówię, no K W to jest bardzo legendarny czołg. <laughs> Jeszcze, jeszcze Arta nasza zniszczyła, nie?
Artyleria.
Widziałeś to?
Widziałem, oglądałem.
A, dwa H P, ale dobra, zniszczyła. E, Okej. No i cóż, słuchajcie, następne czołgi, może coś na wyższy tier wrzucimy? Momento. Dobra, ludziska, ostatnia bitewka. E, tym razem K W jeden, jeszcze raz. Niestety na dole łańcucha pokarmowego, można powiedzieć, także będziemy bici. No ale zobaczymy. Nie warto się tak nastawiać, zobaczymy co, co nam...
To będzie bity, to będzie bity.
Dobra, ja widzę K W osiemdziesiąt pięć po naszej prawej stronie. To jest bardzo fajny czołg i bardzo duży.
Znaczy duży to nie jest. Duży to jest ten O I.
E, a, no czekaj, bez kitu.
<laughs>
No racja, ale K W jest dobry, osiemdziesiąt pięć.
Podobno.
Ja tym grałem.
Z, z, z tego co wiem, ma bardzo badziewny pancerz, ale no dobra.
No to działko wygląda potężnie. Nie.
Tylko tyle, ale pewnie długo.
Ale co jest po nim? I S, tak?
Po nim z tego co mi wiadomo, po K W osiemdziesiąt, po K W osiemdziesiąt pięć jest yy, K W trzy chyba, albo, albo, albo chyba tak, K W trzy, albo K W cztery.
K W dwa może?
Nie pamiętam, trzeba sprawdzić.
Dobra. O, K W jeden tutaj na, na pierwszy rzut oka nam się trafiła. No już po K W jeden. Czyli podobnie pewnie będzie z nami.
Nie, gdyż nie jedziemy pierwsi, mordko. Skupią się na tych silniejszych przeciwnikach. Damy radę, co ty płaczesz? Chodź, widzisz jak jadą z nimi?
Ale znowu kolejny mecz. Ale to piątki na razie umierają, to wiesz.
Damy radę, tylko trzeba agresywnie zagrać. Oni muszą się bać, muszą się cofać przed nami, wiesz?
Ja już dostałem od kogoś.
Też bym chciał kogoś strzelić. O, tank. <clears throat> Nie zdążyłem.
Dobra.
Ty, dostałem strzał jeszcze od niego. A nie, to od innego. Myślałem, że od tego, co umarł.
A nie dostałem. To ja już dostałem za trzysta, nawet nie wiem od kogo, nie?
Hm.
O! Jest, weszło za sto pięćdziesiąt sześć.
Ładnie, ładnie. I to właśnie jest ten szwedzki, szwedzki niszczyciel, którym chciałem grać. Ale niestety się nie zgodziłeś.
Dobra, dobra.
Szwedzki.
Można zniszczyć? Można zniszczyć chyba. Tą K W osiemdziesiąt pięć bym z chęcią tra...
Zależy,
Jest, wyjeżdża, wyjeżdża. Mmm, cofnął.
no daleko jest, nawet nie celuj, bo to trzeba mierzyć przed niego potem. Takie tam.
Ja, o, dawaj, dawaj, cofnij trochę jeszcze. Oj. Chyba strzelają do mnie.
To można by się powiedzieć, że wychylam się już na sam środeczek. Najgłupsze, co możecie zrobić czołgiem ciężkim, no tak wychylać się na środek, nie ma nigdy sensu.
I to jeden heavy jest, o właśnie.
Ale, dobra, widziałem, dostał ode mnie już za sto siedemdziesiąt. Jechał dalej.
Wjechał do wody, z tego co wiem.
Widzę, widzę.
No dojeżdżam, jakby co. Jakby to jakiś suppressing fire by się przydał.
Ta K W osiemdziesiąt pięć na mnie... Nie, chyba na strzała. Zależy jakie ma działo jeszcze, tak, ale... Wiem, że najsłabszego nie ma. O, patrzcie, patrzcie jak idealnie.
Dobra, jeden leży.
Odbiło się, odbiło się niestety od niego.
Dobra, ja będę żył.
Znowu się odbiło.
Po prawej masz cel, jakby co.
Wiem, widzę, widzę, ja, ja widzę tu cały czas K W osiemdziesiąt.
Tam.
Dobra, ona już nie żyje.
O, kierowcę mi zabili.
Daleko nie pojedziesz już, Mal.
Na, dalej cisnę do przodu. Pomału, ale jadę. dwanaście na godzinę to chyba jest maksimum teraz dla mnie, no. dwanaście na godzinę ja nie...
Ja sobie tu lunetę naprawiłem.
No nie wykręcę. Czekaj. <laughs> Hmm.
<laughs> Nie wykręcisz? <laughs>
Musiałem się zatrzymać i żeby w miejscu skręcić.
Dobra, dostała ode mnie. No i Arta nie żyje na szczęście już tu z tyłu.
No i kurde, no i wjechał we mnie ten kurczę gruby.
O! Dawaj, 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 dawaj!
I on jest wielki.
Dost... A, nawet się nie przybiłem, nie?
Papryk, wpadłem do wody i umarłem. Reportuj tego O O I, tego pierwszego u nas.
Aha, dobra, rozbiłeś się, widzę.
Bo mnie do wody mnie wepchnął z mostu.
Niezły koleżka.
Niesportowe zachowanie.
Ej, aha, bo jak tu wjadę do wody, to padam, tak? Od razu.
Nie, nie od razu. Jak spadniesz bokiem do wody, to umrzesz od razu.
dziesięć sekund chyba.
Yy, ale zdążyłbyś przejechać, sprawdzałem, ja przejeżdżałem.
A, o tutaj o?
No to wysepkę byś przejechał, ale potem by nie musiałbyś się cofać, żeby wyjechać. Z powrotem. Oj, dosyć głęboko.
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj!
<laughs>
Nie no, czekaj, wyjedzie, wyjedzie. O! Ja nie mogę! Dobra, ale dalej i tak nie przyjadę.
Ale
Nie no.
jak jechałeś, to tak fajnie ci to sama lówka wystawała.
Dobra, dam radę, dam radę.
<laughs> Nie, czekaj, tutaj dasz radę. Bo tu jest płytko, prawda.
A, dobra, to git. No tam było głębiej, <laughs> tam było troszeczkę głębiej. E, ale dobra, no słuchajcie. Zostało już tylko jeden czołg, właściwie to... Z... Słuchajcie, to easy. No i niestety nie udało się nikogo zabić, ale trafiliśmy, zrobiliśmy no sześćset damage'a, sześćset pięćdziesiąt damage'a w tej, w tej rundzie. E, także całkiem spoko. Dobra, ludziska, trzymajcie się wszyscy bardzo mocno. Melciu, pożegnaj się.
Żegnam do następnego.
Tak jest, a ja was serdecznie jeszcze zapraszam. Link oczywiście w opisie, jeśli chcecie się zarejestrować.
No i cóż, do zobaczyska, siemanko ludziska!